Cześć, ja jestem Kensaj, a to jest kolejny odcinek z 7 Days to Die. A tak naprawdę ten odcinek miał być częścią poprzedniego, ale jako że materiał wyszedł mi ponad 30 minut, stwierdziłem, że lepiej to będzie po prostu podzielić. Tylko nie chciałem tego dzielić jakoś dziwnie, wiecie, w połowie, nie wiem, jakiejś akcji czy w połowie dnia robić cięcia, więc no wyszło mi po prostu tak, że tamten odcinek ma 20, tam chyba 2 minuty, o ile dobrze pamiętam, a ten odcinek będzie miał jakieś 14, będzie dosyć krótki. Chociaż może takie odcinki są w sumie nawet spoko. Nie wiem, dajcie znać, czy lepsze są takie, czy lepsze są dłuższe. Mi osobiście bez różnicy, jeśli chodzi o nagrywanie. Ale no z tego co wiem, no to dłuższe odcinki się może nawet nie ciężko ogląda, ale no nie wiem, jakoś zainteresowanie w miarę długich odcinkach spada. Dobra, tak czy siak. Ten odcinek też nagrywam taką metodą jak ostatni, w sensie jak drugą połówkę ostatniego odcinka, czyli dźwięk dogrywam po prostu dzień później, dlatego że ten materiał był nagrywany po prostu poprzedniego dnia, tak samo jak ten wcześniejszy. No nieważne, mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. I dobra, wyruszyliśmy sobie z tego zakładu mechanicznego, wróciliśmy do domu, tam zlutowałem jeszcze teren wokół tego zakładu i przekładając sobie rzeczy u siebie już w bazie, usłyszałem, że leci samolot. Bardzo chciałem zobaczyć, gdzie ten airdrop wylądował i go zgarnąć, tylko że wiecie, wybiegnięcie w tym momencie na zewnątrz i stanie obok tego budynku niewiele by mi dało. To znaczy ten budynek i tak jest na małej górce, a pustynia jest dosyć płaska, ale no wiedziałem, że zanim zbiegnę na dół, no to minie chwila, zanim wybiegnę, nie wiem czy z dobrej strony w ogóle budynku, może się okazać, że ten airdrop będzie już za jakąś górką i go po prostu nie zobaczę. Tak się na szczęście stało, że samolot leciał w tamtym kierunku, gdzie jest teraz airdrop i dopiero tam go zrzucił, więc ja usłyszałem samolot znacznie wcześniej niż on zrzucił ten ładunek. No i akurat tak się też dobrze złożyło, że po wybiciu dziury w dachu okazało się, że jest on świetnym punktem widokowym i że widać wszystko idealnie. I że akurat ten airdrop wylądował w takim miejscu, że nie był zasłonięty przez nic. A na nasze nieszczęście to jest dokładnie to samo miejsce, z którego przed chwilą przyszedłem, bo to jest górka zaraz za tym zakładem mechanicznym, w którym spędziłem noc. No ale cóż, stwierdziłem, że darowanemu koniu w zęby się nie zagląda i trzeba po prostu przegrupować się, zabrać sobie broń. Właśnie się zastanawiałem, czy brać tą maczetę, czy może jednak nie, ale koniec końców chciałem ją wypróbować.
Dobra, musiałem w tym momencie niestety zrobić małe cięcie. Mam nadzieję, że ten materiał przynajmniej mi się jako tako zgra. Dobra, odkładamy sobie rzeczy, naprawiliśmy naszego aksa. Mamy tego land claim blocka. Z jakiegoś powodu po wyjściu z gry i wejściu drugi raz land claim block mam zniszczony za każdym razem i mój bedroll nie jest moim bedrollem. Nie wiem, o co chodzi. Prawdopodobnie jakieś ustawienia dotyczące serwerów, w sensie na przykład jego deaktywacja po jakimś czasie. No nie wiem, szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. Postawimy sobie jeszcze tutaj drzwi. Ja je tak naprawdę chcę głównie ze względu na ochronę przed słońcem, przed temperaturą. Nie wiem, czy to ma jakiś realny wpływ, ale zauważyłem, że dopóki była tam otwarta dziura, to miałem ten jakby, nie wiem, czy to już jest udar słoneczny, ale tak to można nazwać roboczo w tym momencie. A chodzi o, wiecie, o ten znacznik takiego słońca i przegrzania. Dobra. Teraz czeka nas droga w tamtą stronę, która raczej przebiegnie bez żadnych problemów. Co prawda pokonuję ją już czwarty raz w tym momencie. Coś takiego. Dobra, pozbieram sobie jeszcze po drodze trochę krzaków, może jakieś gniazda ptaków, jakieś kamienie. Tutaj widzę, że te rośliny, w sensie te drzewa też nie za bardzo chcą rosnąć. Nie wiem, czym to jest spowodowane tak naprawdę. Zastanawiam się właśnie, czy może one nie rosną ze względu na to, że to jest na pustyni? Nie wiem, ale zaczynam mieć problemy z drewnem powoli, wiecie? Więc zastanawiam się też, czy jeśli bym posadził jakieś drzewa, to czy one by rosły, czy może nie rosną. Nie wiem, może to jest tylko moje takie spostrzeżenie błędne, że te drzewa nie rosną, może one rosną bardzo powoli. No to jest jeszcze do ustalenia, no ale po tych 4 dniach, znaczy one tam już nie zasadziłem, one były od początku. Więc po 4 dniach wydaje mi się, że chociaż jedno stadium powinno pójść do góry. No ale zobaczymy z czasem, jak to będzie. Dobra, dobiegamy już do skrzyni. Zobaczymy sobie, co w niej ciekawego jest. Bach, trochę broni, żarcia. No ogólnie nie najgorzej. Dobra, z racji tego, że jest środek dnia, no to jeszcze nie ma sensu cofania się w tym momencie do bazy, więc po prostu pobiegam, poszukam czegoś ciekawego tutaj w okolicy.
No, jak widzicie, trafiliśmy na obóz. A jest to jeden z tych obozów, o których wspominałem w poprzednim odcinku, tam jak mówiłem o sępach. I tutaj zobaczycie, tych sępów było sporo. A zaraz gdzieś pierwszy powinien w ogóle wystartować. I jeśli się nie mylę, to jest taki stricte typowy obóz militarny. O, jest pierwszy sęp, wredna menda. Strasznie ich nie lubię, bo ich nie można trafić, ale w sumie z drugiej strony są lepsze niż psy w dalszym ciągu. Dobra, to jest właśnie stricte militarny obóz. Co prawda zombiaków tu nie ma dużo, jak się okazuje. Bo jest jeden ten w kombinezonie, potem jeden żołnierz i to chyba w ogóle tyle. No ale mamy 5 sępów. Zresztą zaraz zobaczycie, to był drugi. Zaczniemy sobie może powoli odkrywać te namioty. Ja nie lubię strasznie wchodzić do tych namiotów. W sensie te są i tak zamknięte, ale są takie, które są otwarte i zdarzyło mi się parę razy, że po prostu zombie stał w kącie i go nie zauważyłem. Na pierwszy rzut oka. Dobra, lodówka, no słoik. I kolejny namiot. Tu mamy właśnie tego zombie militarnego. I zaraz zobaczycie coś. Pierwsze dwa ciosy weszły, ale już trzeci nie. Czwarty wchodzi, piąty się odbił, szósty się odbił, siódmy się odbił. Ósmym nie trafiłem, ale to już mój błąd. Dziewiąty się odbił i dziesiąty dopiero wszedł i zabił. A nie wiem, w jaki sposób to działa. Prawdopodobnie jakieś losowanie, w sensie, wiecie, losowo jest jakaś szansa na odbicie po prostu pocisku, ale ja mam dokładnie to samo ubrane, co ten wojskowy, to znaczy hełm i kamizelkę, i w moim przypadku jeszcze nic nie odbiłem. No, tu prawie się nadziałem na sępa. Ale one ładnie padają od tej maczety na strzał. Także uważam, że są bardzo spoko. No tu jeszcze się rozglądam między tymi skrzyniami, bo oni często lubią wsadzić sobie na przykład jakiś plecak między balami albo coś takiego. No, tu się pięknie wbiłem w ogóle w skrzynię. Chciałem w ten sposób to rozwalać, żeby potencjalne zombie musiały też coś rozwalić, żebym widział, które będą wychodzić. Co prawda one by to rozwaliły w chwilę, ale wiecie, o co chodzi. Nie chciałem sobie zostawiać takiej przestrzeni, że a może się gdzieś schować. Strasznie tego nie lubię w tych namiotach, tym bardziej, że właśnie one są dosyć łatwe do zniszczenia. Znowu dwa sępy. No i to już są wszystkie. Wszystkie 5. Kurde, ciężko je trafić i dostałem. I nie zszedł na strzał.
Nie wiem dlaczego. Powinien zejść. To jest maczeta w końcu. Jest dosyć dobra. Tak mi się przynajmniej wydawało. Tutaj, kurde, znowu są wyrośnięte drzewa i teraz się zastanawiam, czy one były w takim stadium, bo ja tu na pewno tu nie byłem. Wydaje mi się, że po prostu drzewa tu nie rosną i spawnują się już w jakimś stadium rozwoju i takie zostają. Dobra, zabijmy tego sępa, on zaraz tu powinien pikować. Raz, dwa. Ten też padł na dwa. No i to tyle, jeśli chodzi o zombiaki tutaj. Ale lutu też tu nie było za wiele. Teraz dopiero zobaczyłem, że są tu miny i w sumie tak naprawdę w ogóle na nie nie zwracałem uwagi wcześniej. A wiadomo, wejście na taką minę to jest od razu śmierć. Także lipa. No nic tu więcej tak naprawdę nie ma. Jeszcze rozglądałem się za jakimiś plecakami, ale nic nie znalazłem. A nie, przepraszam, jeszcze jest ta skrzynia, której nie otworzyliśmy. Tutaj myślałem o tym, że można by to rozmontować, ale niestety nie mam klucza, więc ogólnie lipa. Może kiedyś wrócę tu z kluczem, ale czy jak będę już miał klucz i będę potrzebował tych Electronic Circuit, to będę musiał przychodzić akurat tutaj. No nie sądzę, wydaje mi się, że po drodze masę innych rzeczy po prostu będę w stanie rozmontować. Dobra, chciałem sobie jeszcze trochę Clove Fragment zabrać. Myślałem, że może jak rozwalę to w ten sposób, to się całość zawali, ale zupełnie zapomniałem, że przecież to ma te metalowe rurki, które to trzymają. Więc niestety mój plan nie wypalił zupełnie. No i co? No i tutaj zasadniczo tyle. Nic więcej nie zrobimy. Zaczyna robić się wieczór, więc powinniśmy wracać do domu, do bazy. Posortujemy sobie tam jeszcze rzeczy. Po drodze jeszcze przeszukam, wiadomo, jakieś gniazda i tak dalej. No i dobra, jesteśmy już w bazie. Wziąłem sobie słoiki. No i pędzimy jeszcze, póki jest w miarę widno, po wodę. Dlatego, że woda mi się zaczyna kończyć w bazie, a w sumie mam rzekę blisko, więc to jest krótka, szybka akcja. Ogólnie zauważyłem też, że z juki da się robić sok, czego wcześniej nie wiedziałem, i że da się go robić bez ogniska. Jest to ogólnie dosyć spoko źródło. Źródło czego? Źródło wody i tutaj jakiś bonus, tylko nie pamiętam jaki zupełnie. Wiem, że było przydatne, także tyle wam mogę powiedzieć. Może następnym razem po prostu przeczytam. No w tym momencie jakby nie nagrywam tego na żywo, więc nie mogę sobie tego sprawdzić. No ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A tak jak mówiłem, no zaczynam mieć problemy z drewnem, więc po prostu już łupię te konary. One co prawda wiele nie dają, bo raptem, nie wiem, 5, 8 drewna.
No ale zawsze coś, prawda? Zawsze coś. Dobra, robi się dosyć późno. Dzień mamy czwarty, także jeszcze nam zostało kilka dni do dnia siódmego, do hordy. A tutaj się zastanawiałem, czy rozwalić tą podłogę, ale w sumie zaczęło robić się ciemno, więc i tak bym nic nie widział. Poza tym nie jestem pewien, gdzie ją dokładnie chcę rozwalić, w jaki sposób. Na pewno będzie trzeba to zrobić oczywiście, bo one w tym momencie są w stanie wbiec mi tutaj na ten strych bez najmniejszego problemu. No a trzeba, wiadomo, zrobić tak, żeby nie mogły wbiec i musiały tam rozwalać dół. Znaczy nie chciałbym, żeby rozwalały dół, no ale inaczej się tego nie da zrobić, tym bardziej, że ta kryjówka jest tylko przejściowa. To należy pamiętać. My będziemy zmieniać kryjówkę, ale dopiero po pierwszej hordzie, czyli ósmego dnia pewnie wyruszymy na jakieś poszukiwania. Zastanawiam się, czy nie przenieść się do takiego spoko miejsca, w którym mój jakby poprzedni save ogrywałem. A co prawda nie ograłem go tam jakoś bardzo długo, bo tylko do chyba siódmego dnia, ale kryjówka wydawała się naprawdę spoko. Była w lesie i to była stacja benzynowa, która była kilkupoziomowa. W sensie tych poziomów było tam parter, pierwsze piętro, drugie piętro i jeszcze dach. Także naprawdę bardzo spoko. Stacja dosyć duża, na pierwszym piętrze był też dach, na który dało się wejść, który był ogromny. Wiecie, nad tymi, Boże. Dystrybutorami paliwa. Całkiem duży dach, na którym zrobiłem sobie plantację. I jest szansa, żeby po prostu to powtórzyć w tym momencie, nie? No ale nie wiem. Muszę się mocno zastanowić, czy po prostu pójdziemy sobie tam, czy może jednak spróbujemy, nie wiem, znaleźć jakieś inne ciekawe miejsce. Może coś na pustyni faktycznie, a może jakby między pustynią a terenem zielonym jest ten teren spalony i no tam to nie chce się osiedlać na pewno. No ale może pustynia jest całkiem spoko. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, tak czy siak w tym odcinku to tyle. Ja sobie tutaj jeszcze poczyszczę. No i co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć.